Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Świnoujścia. Nadszedł czas tak długo oczekiwanych świąt Bożego Narodzenia. To święta wyjątkowe w polskiej tradycji, święta bardzo rodzinne, spędzane przy wspólnym stole. Życzę Państwu w imieniu radnych miasta Świnoujście siódmej kadencji, aby były one spokojne, aby były pełne radości, aby były pełne przebaczenia i otuchy, którą nawzajem sobie dajemy. Siedząc przy tym stole, pomyślmy również o tych, którzy być może za ścianą naszego mieszkania są samotni. Być może nie ma kto do nich przyjść, nie ma kto z nimi podzielić się opłatkiem. Warto, aby w tych dniach nikt nie był sam, abyśmy wyciągnęli rękę do tych najbardziej potrzebujących, nie zawsze z pomocy finansowej, ale często wsparcia, otuchy, uśmiechu i dobrego słowa. Nadchodzi również nowy rok, 2016. Niech będzie dla nas wszystkich dobrym rokiem. Niech spełniają się wszystkie Państwa marzenia, te osobiste, jak i te zawodowe. Niech przyniesie ten rok spokój i realizację wszystkich planów. Niech będzie dobry dla naszego miasta i dla naszej ojczyzny. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.